Doberek. Witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z gry Wartales i na początek oczywiście przez przypadek weszłem do areny, bo jak widzicie, jest ona trochę głupio skonstruowana, bo nie mogę, nie mogę tutaj pójść, muszę, muszę dopiero odwrócić kamerę, ale tam e, trudno. No przede wszystkim zanim pójdziemy do tej areny, to musimy się troszeczkę przespać, troszeczkę coś zjeść, jak widzicie mam aż osiem punktów wiedzy. E, to jest troszeczkę dużo, możemy coś sobie mm, odblokować. Konowiąz, um, nie stać nas szczerze mówiąc na nic, więc nie wiem, czy jest jakiś głębszy sens. Ewentualnie chłost. A ja bym zobaczył, jak ten chłosta działa, bo mnie to trochę ciekawi. Oprócz tego, czy coś tutaj mamy? Trójkątna tarcza z mroźnej stali. A nie, dobra, już myślałem, że to jest ta taka super tarcza, ale to nie jest ta super tarcza. Lekki pancerz dla kucyka, zestaw praktykanta kowalstwa dwa, pięć. Widmowy sierp do rzucania, widmowa buława dwuręczna, widmowy wielki topór, yy, widmowy łuk. Jaki łuk ma obecnie e, Patrinus? Nie, nie Patrinus, tylko Witryf. Jaki ty masz? Ty masz taki, to jest taki na całkiem niskim poziomie, więc mm, kupmy to, prawda? I możemy też kupić jakieś jedzenie od razu. Herbata konopna. O, to jest e, naturalne, <laughs> naturalne piwko, e, z tego co widzę. Kiełbasa z nasionami. A dobra, e, to to już mieliśmy, a to jest całkiem tanie i stół faktorat. A, to jest ten stół faktorat, naprawdę by był fajny, ale e, nie mamy jeszcze miodowego szczup-, szczupaka odblokowanego, więc sobie tego nie zrobimy. Oprócz tego coś tutaj mamy jeszcze ciekawego. E, lekarstwo. O, bierzemy od razu. Oczywiście, że bierzemy. E, co to potrzebuje? O kurde, drogie to jest nawet. Z mózgu się to robi? Lekarstwo na zarazę? <laughs> Jaja sobie chyba robią. Chyba że teraz to jest jedyne zas-, zastosowanie mózgu i też to możemy od razu kupić, bo to w sumie jak już teraz są odnawialne te, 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 te zarażo-, zarażo-, zarażone narośla, to możemy to sobie wziąć. Robimy sobie herbatę konopną, bo to nam teraz też odblokuje nowy przepis. I jaki to będzie przepis? Zobacz, mamy herbatę konopną. No to jest herbata jagodowa. O, to jest samo z tego co rozumiem. Czarne jagody. Nie wiem co to jest, ale niech będzie. Um, dobra, oprócz tego robimy sobie standardowo, prawda? E, musimy sobie zrobić, czekajcie, co to było? Obrażenia krytyczne, tak, bierzemy to. E, kiełbasę z nasionami nam się tutaj nie przyda w tym wypadku, ale na pewno chciałbym jeszcze zrobić te dwa, e, które zręczność i obrażenia, nie, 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 nie obrażenia, tylko siłę zwiększają. To było chyba to? Nie. To był gulasz z baraniny, ale na niego w tym momencie nie jest, więc zrobimy sobie to. O, jeszcze takie pieczone karpie. <laughs> Jakoś tak najbardziej lubię pieczone karpie. No fajnie wyglądają. Najprawdopodobniej dlatego, że to jest takie O G jedzenie. To było jedno z pierwszych rodzajów jedzenia w całej grze. E, więc jest to również możliwość. Wilcze żeberka w piwie też jemy. E, i gdzie to jest? Tutaj. Dobra, zagryziemy sobie to. Tak, bo mamy już herbatę konopną i zwróćcie uwagę, że ona daje sześć jedzenia, więc ona jest bardzo dobra, tak się składa. No ona jest bardzo, bardzo dobrym jedzeniem tutaj. Mm, zagryziemy suszoną rybą, zapalimy sobie jedno. O kurde, wysokie zagrożenie. A, bo tutaj są bandyci w pobliżu, nie?
A tak, jak widzicie, to jest bardzo dużo bandytów, podobne do Novigradu i tam mnie ktoś po-, poprawił w komentarzu, że Novigrad nie był największym miastem, największym była Wyzima. E, także, oczywiście w, e, w Wiedźminie. E, dobra. Czy teraz możemy iść spać? No niezbyt, ale ja zapiszę grę po prostu. Widzicie, to w mieście jesteśmy, a takie wysokie zagrożenie, przy czym nie ściga nas straż, jak widzicie, podejrzenie mamy zero. Um... A dobra, wiesz co, wczytał grę po prostu. I tak sobie w sobie przypomniałem, jak teraz zobaczyłem, że my jeszcze nie walczyliśmy w mieście z nikim, <laughs> więc może sobie wypróbujemy. Jak widzicie, przeciwnicy nie są tutaj jacyś zbyt mocni. E, zgaduję, że zrobimy po prostu tak, że gdzie jest Tigeska? Jasny gwint, Tigeska! Tu jesteś. E, no w sumie, nie, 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 niech nie będzie tutaj. E, tutaj będzie jest chyba ich więcej. E, szczerze mówiąc, to nie ma różnicy. Dobra, w takim razie lecisz tutaj, Tigeska, i idziesz zabijać. <laughs> To jest standardowy dzień życia Tigeski, nie? Wychodzi, ma, idzie na śniadanie, a później idzie od razu zabijać. To jest, tak, tak tutaj wygląda. Jak widzicie, pomimo tego, że zostało, że zostało to trochę znerfione, bo z tego co mi się wydaje, to teraz mniej obrażeń zadaje. Oprócz tego, z tego co mi zostało, to też mocno podgłośniono, także no szybko gra ściszyłem. Bo oprócz tego, że to teraz mniej dodaje siły, to ze względu na to, że no jednak dalej jest strasznie <laughs> overpowered. I to jest przykre, prawda? To jest bardzo, ale to bardzo przykre, dobra. E, spróbujmy tutaj zaatakować tych przyjemniaczków, jak widzicie, nie mają z nami szans, <laughs> że ten krytyk za pięćdziesiąt osiem. Ja, ja, ja nigdy, ja nigdy się nie odzwyczaję z tych kurde potężnych krytyków. To jest takie potężne. O, patrzcie, a ten tutaj teraz będzie spróbował go, spróbuję go zaatakować i zgaduję, że natychmiastowo zginie. O nie, o nie, to będzie straszne, to będzie straszne. Ała. A nie, dobra, nawet nie jest aż tak źle, jakoś przeżył ten jeden kretoszczur. Ale ledwo, ale ledwo. Z dużym nakreśleniem na ledwo, ale bolało, nie powiem. Ale w każdym razie kończymy tę walkę. Mamy przewagę praktycznie dwa do jednego, no nawet ponad już dwa do jednego. Do tego jak widzicie, no nie zadajemy jakichś zbyt dużych obrażeń, a my jak najbardziej wysokie zadajemy. Do tego, no właśnie. Już w tym momencie tak naprawdę trochę nie ma, nie ma bonusu tego, tej lekkomyślności, a i tak zadaje ogromne obrażenie. A spróbujmy pochwycić, jest, udało nam się pochwycić rzezimieszka, może byśmy nawet go spróbowali zrekrutować, ale nie widzę w tym zbytniego sensu. Ewentualnie moglibyśmy nawet zobaczyć, jakie on tam ma umiejki, ale on tam, no, on tam nie ma jakoś nic zbytnio mocnego. Dobra, teraz w każdym razie lecimy tutaj. I teraz patrzcie, ile będzie D O T z tej, jed-, z tej jednej trucizny. pięćdziesiąt trzy obrażeń za <laughs> jedną truciznę, tak. Jak widzicie, to potrafi być naprawdę overpowered. Ale przede wszystkim e, trzeba zadbać o to, żeby przeciwnik miał dużo H P. Między innymi dlatego jakbyśmy zatruli kłusownika zamiast takiego rzezimieszka, to, to mniej obrażeń dostaje od tego. Ciach!
<laughs> To był one hit w tym momencie. To był one hit kill jak najbardziej. <laughs> dziewięćdziesiąt sześć obrażeń. Widzicie, to jest już w tym momencie, kiedy mamy taką overpowered postać, że one hituje przeciwnika z pełnym życiem. Piękne, po prostu piękne. Tyle bym rzekł. A teraz patrzcie, niedźwiedź jeszcze dokończy tego osiemdziesiąt jeden do stu czterech i krytyk za sto siedemdziesiąt. To jak ja to, jak ja to uwielbiam po prostu. To jest piękne, to jest piękne w tej grze, coś co naprawdę uwielbiam. A, uciekajcie, i tak was nie lubię. Pochwyciliśmy dwóch? E, nie, jednego chyba tylko pochwyciliśmy, nie? E, ta, jednego. Regilina. E, za trudno rzucenia, o, no to nawet ciekawe. A co to jest? Kreto... O, ciało kretoszczura. To ciekawe, że, jak, że teraz inaczej wygląda. Ludzkie szczątki i zwykły szczur. Aha, dobra, to są zwłoki naszego, naszych kretoszczurów. Można je pochować w dowolnym miejscu, a możemy je zamiast tego zjeść na przykład. <laughs> E, to też nie głupi pomysł. A, ja, my bierzemy w to w każdym razie, bo potrzebujemy siły, prawda? Potrzebujemy siły w kupie naszych kretoszczurów. Możemy coś jeszcze zupgrade'ować? Oczywiście, że nie. I w każdym razie <laughs> teraz możemy na, w końcu tutaj pójść, więc spróbujmy. Spróbujmy tutaj.
You want to take part? Blessed be Saint Elior.
Tak, tak. Dobra, chcesz wziąć udział? Błogosławiona niech będzie święta Elora. Nasi najlepsi wojownicy przeszli do konkurencji, a nasi obecni czempioni już trzy razy przegrali z czempionem Hovendorpu.
If this goes on,
Jeśli nic się nie zmieni, widownia wkrótce spustoszeje. Chwała i dostatek, to, jak, to są najprawdopodobniej jakieś broń. Dobra, e, bierzemy na pewno Ludinusa, bierzemy jeszcze Tigeskę. Halo? Tigeska? A, gdzie ty jesteś? Tu jesteś. A kogo jeszcze bierzemy? Ja bym wziął jeszcze Terhada i, e, i gdzie ty jesteś? Nie jasnie, tylko Fet, właśnie. No i lecimy. Lecimy, jak, jak, dobrze, jak dobrze pamiętamy z Gothenburgu. Nie jest to, z, nie, nie będzie tutaj zbyt trudno. sto dwadzieścia jeden, nie, jest łatwo bym powiedział. Aha, i to są z tego co widzę, dokładnie ci, a nie, jest czarcowany. Zadaje dwadzieścia sześć procent, zadaje dwadzieścia sześć punktów obrażeń, obrażenia są większe pięć procent na każdy metr odległości między celem a tą jednostką. Niekon-, niekontrolowany młynek zadaje dziesięć punktów obrażeń wszystkim jednostkom na wskazanym obszarze i rzuca je na odległość dwóch metrów, obrażenia większe o czternaście za każdą jednostkę na wskazanym obszarze. No, to jest niebezpieczne. No to to już mieliśmy chyba, to, to, ten status. Dobra, na początek zrobimy standard, czyli zabijemy tych dwóch. Patrzcie, ich nawet przy-, przeżyli, udało mi się przeżyć e, potęgę Tigeski. Teraz atakuje Ila. E, Ila, nie, to nie jest czempion, to jest ich przywódca, z tego co rozumiem, przywódca tej drużyny. E, niestety problem Ludinusa jest teraz... Ej, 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 nie przesadzasz za bardzo. A w sumie nawet możemy to w miarę dobrze rozwiązać, tak sobie myślę. Teraz tak, bierzemy Terhada. E, Jeśli ten wymóg nie zostanie spełniony, to nie będzie. Wszyscy towarzysze muszą się przemieścić. No to to przecież <laughs> łatwizna. A teraz robimy tak, niestety nie, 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 nie ciachnęliśmy krytyka, ale możemy teraz zrobić tak, teraz Ludinus odstępuje od walki, użyjmy jeszcze tego. Dobra, on teraz będzie rzucać zapewne, dokładnie, no nie zadał za dużo, bynajmniej. Fed zaatakuje Get, e, Gertę. Dobra, idź. Teraz ciach i jeszcze raz e, go ciachnijmy. Dobrze. <laughs> Krytyk za siedemdziesiąt osiem. Bardzo dobrze, wręcz bym powiedział. Fenomenalnie! Fantastycznie! Dobra, jeszcze dajemy tutaj okrzyk bojowy, prawda, żeby podbuffować naszych sojuszników. Właściwie naszych ludzi, bo są nasi ludzie, a nie sojusznicy. Czy ty właśnie sam siebie zabiłeś? Na to wygląda. Co, wytrwałość? Zresztą czemu ty dostałeś wytrwałość? Co, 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 ej, co to ma być? Eee, otrzymano obrażenie mniejsze o sto procent. Co? Ale... Jak to? Co? E, ale, ale... Jak, jak... Ja to nie mówiłem szczerze. Nie, spróbujmy go zabić. Dostał jeden obrażeń. I... I co, co, co się stało? Czemu... Co, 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 co tutaj się dzieje? Czemu nie mogą zginąć? Halo? Czy ja czegoś nie rozumiem? No to wygląda, że ja czegoś nie rozumiem. Bo czemu oni nie mogą zginąć? Chyba że rozumiem, że musimy teraz tego zabić, ale to co, że oni mogą się ruszyć teraz? No, ej, jakie to jest głupie! Przecież to jest absurdalnie głupie, spójrzcie na to normalnie. To co, oni to sobie teraz mogą atakować, tak? A ja muszę jeszcze tego tutaj zabić. To jest strasznie głupie, szczerze mówiąc. Dobra, ale już go to kończymy raczej. A nie, jeszcze przeżył, ale już niedługo. Już niedługo będzie po nim. Eee, o, na pewno trochę dojdzie, trzeba będzie pancerz naprawić. No i już raczej kończymy to, prawda? Uwaga! No i powinniśmy wygrać. Dokładnie, wygraliśmy. Za każdym razem, gdy towarzysz uzyska trafienie krytyczne, otrzymuje status wściekłość. Za każdym razem, gdy towarzysz zostanie zaatakowany, a biorę to. Nowa zasada areny. Pod koniec każdej rundy wszystkie jednostki zostaną wyleczone do poziomu swojego sojusznika, który, którego pozostałe zdrowie jest najwyższe. E, spoko. Spoko loko. E, teraz tak, ty pancerz, e, ty, ty w sumie punkty nam robisz. Mm, ty na pewno pancerz, ty punkty. Dobra. No i walczymy dalej w takim razie. I jak widzicie, oni są praktycznie tacy sami, tylko trochę słabsi. I teraz to będą mieli jakiś bonus, nie? Mm, mścił duch za każdym razem. Nie, dobra, dobra, to jest nasze. Ale dobra, standardowo nasza stara, dobra taktyka, prawda?
<laughs> Okej, wygląda to, że waliło tego w powietrze, bo on stanął na minę. A to, to się zmieniło teraz, bo wcześniej to... Podejście tej pułapki może ją aktywować i odrzucić w tył wszystkie jednostki zasięgu. No spoko, ale z tego co widzę, to nie, to nie włącza tury, więc no tak trochę, trochę słabsze, ale dalej nie jest aż tak złe. <laughs> Okej, już myślałem, że na tym stanie. Ale na szczęście nie stanął na tym. Teraz możemy ciachnąć tego tutaj. To naprawdę ten aplauz jest bardzo mocny swoją drogą. Tak się wcinam trochę, ale tylko przypominam, jak, jak bardzo, jak bardzo overpower Atomieka to jest. E, riposta dla wszystkich. O. Riposta dla wszystkich. Nie, nie gadaj, że on się do, do maksa. No, w sumie to nawet nie ma różnicy, bo Tigerska ich teraz i tak rozwali na kawałki. Ha! No, bez jaj, rozwali ich, rozwaliła ich całkowicie. I nie przeżyją. Wygląda to tak, żaden z nich nie przeżyje. Dobra. Teraz pomijamy turę ponownie, tylko... A, musiałeś akurat Ludinsy za tego. No trudno. I tak już tak naprawdę po nich będzie. E, niestety musimy się sfokusować na tym tutaj, albo na tym nawet, na tym Jetreusie, bo może mieć problem. A czekajcie, to jak, to jak mam... Czy oni się uleczą? Jeśli oni się uleczą, to to będzie naprawdę głupie. I tak, ten ponownie już nie żyje. Czy pod koniec tury teraz się oni uleczą? Jeśli oni się uleczą, to ja zacznę płakać dosłownie. W takim wypadku musimy tego rozwalić, ale no niestety nie mamy krytyka. Halo! Masz dwadzieścia trzy procent krytyka, panie Terhat, i ty, a ty nic nie robisz. Jestem bardzo, jestem bardzo nieusatysfakcjonowany z tego. No i musimy niestety też odstąpić od walki, bo kurde, mamy kłopot i to bardzo duży. E, spróbujmy go ciachnąć stąd, ale no nie, nie zabijemy go. A, czyli nie gadaj, że oni, że oni się wszyscy leczą. Jak, jak oni się wszyscy leczą, no to dobra, jest jeszcze z tymi dwoma sobie poradzimy, ale kurde, oprócz tego to, to może być bardzo niefajnie, zobaczmy. Teraz się kończy runda. A patrzcie, a on kurde od razu wychodzi, jakie to jest głupie. I tak, uleczyli się wszyscy, jasny gwint. Nie, nie, to jest kurde, to jest cheatowanie no przecież. To jest takie głupie, taka głupia mechanika po prostu. Widzicie, to jest dosłownie cheatowanie, no myślę, że, myślę, że się ze mną zgodzicie, że to jest jednak cheatowanie, bo to są no, czyste, czyste, czyste po prostu oszukiwanie. Tak, wiem, że, wiem, że trochę rage'uję, ale po prostu no, aż smutno mi się to zrobiło, jak ja to widzę, naprawdę. Bo w tym momencie gra jest taka nierówna, patrzcie, i ten jeszcze z jakiegoś... Czemu on, czemu on kurde uciekł? Czemu on zginął? No właśnie, przecież on miał jeszcze H P i to bardzo dużo H P. Więc dlaczego? Nie mam, nie, nie wiem pojęcia. Ale patrzcie, teraz on też ich wszystkich poulecza i tak naprawdę przegraliśmy. Aha, wiem dlaczego on wyszedł. Naprawdę? To jeszcze coś takiego jest? Nie można atakować dwa razy tej samej jednostki, jeśli ten wymóg nie, nie zostanie spełniony, Fet nie będzie brał udziału w bitwie. No, super. Eee...
Musi teraz trafić. Naprawdę. Myślę, że przegraliśmy, wiecie? No. Myślę, że przegraliśmy, bo teraz jeszcze Fed wylatuje. Zwróćcie uwagę, tak, poza walką. I teraz tak naprawdę Tercha też już przegrał, nie? Bo tak naprawdę nie mamy żadnego sojusznika obok siebie. No, bez jaj. A, wygląda to, że przegraliśmy w takim razie, aczkolwiek nie. Nie ma szans, żeby on... No, nawet nie ma takiego ataku. Jakby te była Tigeska w tym momencie, to byśmy to wygrali, nie? No, bez jej wygralibyśmy to, ale... W takim wypadku... A nie, w sumie... A dobra. Możemy po prostu uciec.
I just know we can win the
Myślę, że stać nas na zwycięstwo. Nie zostawiajcie nas, proszę. Musicie nam pomóc.
Give up on.
A, no niestety nie wygramy, ponieważ widzicie, proszę nas, żebyśmy wygrali, a jednak jest to trochę do dupy, e, bo tak to jest zrobione. Dobra. A wrażenie zadawane celem walką jest sześćdziesiąt procent. A, oddajemy go do, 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 do więzienia, bo on jest taki gówniany trochę, bym powiedział. E, gdzie w takim razie idziemy? Ja bym się udał tutaj może do... A nie, do grobowca starożytnych, kiedy indziej w sumie pójdziemy. Idziemy teraz zrobić questa fabularnego. Musimy się tutaj spotkać z Adelis na, na tym placu. Więc uwaga, gdzieś tutaj będziesz? Jest, Adelis.
You wish to congratulate us?
Chcecie nas pochwalić za, nas, za nasz występ? E, nie. Lideryk, szukacie go?
Do anything.
Zrobię wszystko, by pomóc odszukać mojego ukochanego.
Ask me.
Pytajcie, o co chcecie.
The last time I saw him, was murdered.
Ostatni raz widziałem go w nocy, gdy doszło do morderstwa jego matki. Zapomniałem swojego kapelusza.
Some animal.
Może jakieś zwierzę podąży za jego zapachem. Dobra, gdzie teraz mamy się udać w takim razie? E, wykorzystajcie kapelusz to, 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 też tu? E, kapliczki, kapliczki, gdzie to jest? A jest, dobra. E, tu nakrycie głowy na... Dobra, dobra. O, i nasz wilk, nasz wilk złapał teraz trop. Okej, to to całkiem fajne, bo trzeba mieć zwierzę, żeby, żeby... Ja tam daję się zgaduję, że pewnie koniami to też działa. Eee, wykorzystajcie kapelusz. Dobra, a i teraz się jakaś mgła tutaj robi, ona nas tutaj będzie prowadzić, no spoko, chociaż wolałbym na przykład jakieś ślady. A nie, w sumie to, to ma nawet sens, nie? Bo ostatecznie to, to jest zapach, <laughs> więc dobra, zwracam honor w takim razie. E, ma to jak najbardziej sens, ale jakby ten, jakby ta mgła była bardziej wyraźna, to było też całkiem fajnie. Proszę was, nie zaatakujcie mnie. O, i widać, że to jest w tym miejscu. <laughs> A automatycznie się kliknęło, tak? Tak? A nie, dobra, to jest kowal. A to jak już tutaj jesteśmy, to zróbmy widmowy łuk dla Witkrufa. Eee, widmowy puklerz, łuk. Łuk. A nie, nie możemy, bo nie mamy drewna. No tak, drewno może być problemem. A mogę tutaj kupić drewno? Nie. On, on nie sprzedaje drewna, nie?
I don't know what.
E, tak, on nie sprzedaje drewna.
Więc w takim razie idziemy dalej. Na targu, na... Wiecie co, ja, ja wynegocjuję już po prostu. Wiem, że tracę hajs, to, i to kurewsko tracę po prostu hajs, ale... Wiecie, nagry nagrywam teraz odcinek, nie ma co się z nimi bić, a tak czy siak, a tak czy siak mamy trochę pieniędzy, a wiecie też, nie ma, nie ma co tak zanudzać na, na, na tym odcinku, więc, więc po prostu już z nim wynegocjujemy. Co to jest tutaj? No to wygląda, że to jest tutaj. Musimy teraz coś tutaj znaleźć, co jest warte naszej uwagi, na przykład to? Nie. A, a ty?
The other trackers think I
Inni tropiciele już sądzą, że szukam w tej chwili widmowej watachy.
I mustn't ruin
Nie mogę naruszyć moich barw wojennych, bo zaczną coś podejrzewać.
Sorry, I don't work.
Przykro mi, ale tu nie pracuję. Jestem w mieście dopiero od wczoraj. No dobra, czyli koleżanka wygląda na to, że za pieniądze firmy postanawia się obijać.
Are you missing something?
Co? Oni tej stoły faktora sprzedają? Wiecie, jakie to jest overpowered? To jest strasznie drogie, więc tego nie kupili łańcuchy z jakiegoś powodu. A przepytajmy ją.
Are you missing? Listen, I can
Słuchajcie, wiele jestem w stanie znieść, ale oskarżenie o morderstwo?
murder.
No wiem. Co ona tam mówiła swoją drogą? Szukać czegoś? No daj, nie będę was ocenił. No to, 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 to czyli najprawdopodobniej e, jest to takie pewne miejsce, e, które się nazywa Burdel. I to też pasuje do, do Wiedźmina, nie? Passiflora. Tak, ona była w Novigradzie, już kurde nie pamiętam <laughs> jak, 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 to, jak to było. Bo tak, tak, wiadomo.
Are you quite
Skończyliście już napastować moich przyjaciół swoimi wstrętnymi pytaniami i obsługowymi oskarżeniami? My nic nie wiemy o tym morderstwie.
workers?
Wykonujemy tu uczciwą pracę. Nie damy się tak obrażać naszym klientom.
I paid the Brotherhood.
Płacę bractwu ciężkie pieniądze za ochronę. Won mi stąd z tą hałastrą!
Of here.
Ten do tajemnicy. Nie widzicie, że nikt nie chce odpowiadać na wasze pytania? A, słabi są, idziemy ich wszystkich pozabijać. No to już raczej będziemy to kończyć, tak mi się wydaje. E, tutaj jeszcze weźmy jakieś kretoszczurkę, to ile zadajesz? dziesięć do trzynastu, cztery, sześć i cztery, sześć też. W takim razie bierzemy cię, mam nadzieję, że jakiś krytyk strzelisz. No niestety, nie ma żadnego fajnego krytyka, ale mówi się trudno, prawda? W międzyczasie my idziemy dalej i kończymy tak naprawdę już tę walkę. Zostało jedenastu przeciwników niby, ale to jest ich dużo i oni szybko tam poginą, bo mamy tam między innymi Price'a, który... No Price jednak silny jest, prawda? Price ma krzepę i to niezłą. Price był jednym z naszych ogólnie pierwszych, e, pierwszych kompanów. Także on się, on się zna tutaj na polu bitwy i na taktyce, między innymi dlatego jest Price'em, prawda? Zaszczytne imię, bardzo kultowe, że tak powiem. Aha, dobra, widzę, bije wokół siebie. Prawda? Imię Price to jest imię, które tylko bohaterzy mogą mieć, co nie? Jak wszyscy wiemy, Pri-, ka-, każdy Price jest bohaterem, szczególnie ten z Modern Warfare. <laughs> Szczególnie ten z Modern Warfare, także, także myślę, że jak najbardziej zasłużył poprzez wielokrotne uratowanie nas z, z sytuacji do dupy.
Wobec czego, jak zapewne wiecie, bardzo go doceniam. I teraz będzie ciach! I proszę bardzo, wokół się. Tak, naprawdę chciałbym do-, dostać ten miecz, który on ma. Kiedyś go znalazłem, ale teraz z tego co widzę, dużo trudniej jest znaleźć taki miecz, naprawdę. To jest coś okropnego i czy mi się wydaje, że moje kretoszczury teraz dostają wrażliwość? No to wygląda, że on teraz dostaje za nic wrażliwość. Ale dobra, rozdarcie, tak. I tutaj sobie przypominamy nasze stare, nasze stare sztuczki, sztuczki, które kiedyś jeszcze używaliśmy. Czyli między innymi to rozdarcie. Ojej, no kiedy ja ostatni raz użyłem rozdarcia? Naprawdę <laughs> bardzo dawno temu. Oj, właśnie spudłowaliśmy. O, o, już myślałem, że nam Tigeska odblokuje. No trudno, a Tigeska... Nie, ono się w sumie samo odblokuje, tak teraz sobie myślę, przecież ono zrobi tak. Patrzcie, o. E, robimy tak, ciach, myk, pyk. Teraz cofamy się troszeczkę. E, robimy tak. I jeszcze trzy razy, tak, jeszcze, jeszcze dwa razy zaatakuję. Teraz musimy zamordować tego i to brutalnie i krwawo, więc bierzemy Wikrulfa, bo inaczej nam ten kretoszczur zginie, a to jest jeden z naszych najlepszych kretoszczurów, więc wolałbym, żeby nam nie zginął, dokładnie, dziękuję bardzo. I rozwalimy jeszcze tego może, bo ten zostanie zniszczony przez niedźwiedzia, a jak nie to przez, e, przez Terhada właśnie. Teraz Terhad go zamorduje brutalnie, oczywiście w fontannie krwi. Rozwalamy tego i <laughs> dajemy wszystkim masowego boosta, jasny, jakie to jest mocne. Krytyk za sto piętnaście od... Naprawdę od hakertek to jest overpower, nie jasny gwint. Tak, wiem, że w tej grze często mówię o overpower, tak widzicie, to on jeszcze atakuje dookoła siebie i kolejny krytyk za sto. Dobra, wiesz co, wydaje mi się, że to już po prostu jest taka sprawa, że wszyscy nasi ludzie są po prostu już tacy overpowered, w tym miejscu przynajmniej. E, dobra. Bierzemy wszystko, naprawiamy, jak zwykle. E, nie, nie, bierzemy, bierzemy to, oczywiście, że bierzemy. E, niczego nie zaupgrade'ujemy. Co zrobiliście z moją ochroną? Wy potwory! Czego od nas chcecie? Nic nie wiem o żadnym morderstwie.
Lyderic?
Lideryk? Dla niego to zrobiliście? Niepotrzebnie się wkłopotaliście. Ten głupiec nie jest tego wart.
He was here.
Był tutaj, kiedy umarła jego matka faktorka. Później zjawili się jacyś bandyci i go zabrali. Nie wiem dokładnie, o czym rozmawiali, ale wspominali o coś o koronach. O dużej sumie koron.
Of crown.
Znajdźcie tych bandytów. Moi znajomi wiedzą, gdzie się ukrywają. E, spoko. A i teraz musimy ich przepytać. Dobra. E, przepytamy ich, kończymy odcinek w takim razie. E, tak, w pobliżu areny. Spoczko. E, dobra, mamy. W takim razie mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to byłby by mi bardzo miło, gdybyście zostawili łapeczkę w górę oraz jeśli podobają wam się moje filmy, to gdybyście zostawili subskrypcję, żeby było super. A ja będę się z wami żegnać tym akcentem kupowania karpi. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał i będę się z wami żegnać. Życzę miłego dnia i pa pa.